W dzisiejszym odcinku o tym, dlaczego z pozwem przeciwko bankowi może wystąpić tylko jedna osoba. Zapraszam, Jakub Kochan.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
W październiku tego roku Sąd Najwyższy podjął dwie bardzo istotne uchwały, a dotyczą one kwestii, gdy umowę kredytu zawarła więcej niż jedna osoba, a z pozwem chce wystąpić tylko jeden z kredytobiorców. Dotychczas w takiej sytuacji dużo osób obawiało się skierować sprawę do sądu, gdyż bez zgody drugiego z kredytobiorców sądy najczęściej na tej podstawie oddalały pozwy. W chwili obecnej z pozwem przeciwko bankowi może wystąpić tylko jedna osoba, czyli tylko jeden kredytobiorca, a zgoda pozostałych kredytobiorców nie jest do niczego potrzebna. Dotychczas stanowiło to przeszkodę w skierowaniu sprawy do sądu, gdyż sądy na tej podstawie najczęściej oddalały powództwo, stojąc na stanowisku, że z pozwem muszą wystąpić wszyscy kredytobiorcy. A dzięki tym uchwałom nie jest to już konieczne. Bez względu na to, czy drugim kredytobiorcą jest nasz były współmałżonek, czy też spadkobiercy zmarłego drugiego kredytobiorcy, nie ma to obecnie żadnego znaczenia. Mało tego, z drugiej uchwały Sądu Najwyższego, późniejszej z października, wynika, że z pozwem nie tylko o ustalenie nieważności umowy kredytu może wystąpić jeden kredytobiorca, ale również z roszczeniem o zwrot nienależnego świadczenia tytułem wszystkich spłaconych rat. Sposób, w jaki to będzie następowało, jeżeli chodzi o żądanie zwrotu wszystkich rat, powinien być wskazany w uzasadnieniu tej uchwały, która na dzień dzisiejszy nie została jeszcze opublikowana. W sytuacji, gdy zostanie ona sporządzona i opublikowana, jak najszybciej przekażemy Państwu, w jaki sposób należy to wszystko przeprowadzić. W tym odcinku to już wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.